Witajcie w powtórce bitwy IS-7 w losowaniu z dziesiątkami na mapie Miasto Duchów. Widząc Isa, można powiedzieć, że to taki dziadek WOTA. To jest w końcu jedna z najstarszych dziesiątek. Tutaj trzeba sobie powiedzieć, że wtedy, kiedy one wychodziły razem z Mausem, tutaj wielu graczy widziało taki pewien przełom WOTA i być może liczyli na to, że pojawią się w końcu jakieś wyższe tiery, ale póki co lata lecą, a wyższych tierów, przynajmniej w tym wocie na peceta nie ma. Są takie propozycje, są takie plany. Ma wyjść WOT 2.0 już niedługo, bo we wrześniu tego roku, chociaż znając życie i znając WG, to jeśli oni powiedzieli, że wyjdzie we wrześniu, to mieli na myśli październik, ale kolejnego roku, więc czy się można spodziewać, że faktycznie tutaj będzie miała miejsce tak duża aktualizacja, to do końca nie wiemy, tym bardziej, że mimo wszystko to już powinny jakieś tutaj wycieki się pojawiać, co tam jest planowane, a tak na rykoszecie cisza na tym ruskim, jak on tam miał, no mniejsza z tym, zapomniałem, jak się ten portal nazywał, ale też jest cicho i w sumie nawet nikt nic nie mówi, co tutaj się pojawi. Nie wiem, może to jest jakaś wielka tajemnica i akurat tego WG pilnuje, żeby tutaj nie było żadnych wycieków, ale coś mi tak mówi, że może oni się tutaj troszkę z tą swoją obietnicą spóźnią, ale póki co walczymy sobie tutaj z E5 swoją drogą, póki do nikogo nie można strzelać. Dajcie znać, czy faktycznie w tym roku pojawi się WOT 2.0, a jeśli tak, to co byście chcieli w nim zobaczyć, a czego spodziewacie się, że zastaniecie, co doda WG, a czego wam będzie po prostu brakowało i na czym wam najbardziej, szczerze mówiąc, przy tak dużej aktualizacji zależy. Na czym najbardziej wam zależy? Bo szczerze u mnie to nie mam za bardzo zielonego pomysłu. Może po prostu mniej błędów, nieco stabilniejszych serwerów bym oczekiwał. Poprawimy najpierw to, co jest teraz skopane, a później budujmy wszystko od nowa, zmieniajmy itp. itd. Chociaż no tak przydałoby się pewnych parę zmian, ale ja już tutaj będę siedział cicho. No na pewno w jakiś sposób trzeba by było wydłużyć te zbyt krótkie bitwy, poprawić matchmaking i być może nieco mniej wyrzucać premek, a skupić się na balansie tych nowych konstrukcji, znaczy nowych, starych konstrukcji, tak żeby wszystko było tutaj ładnie, pięknie, żeby premki tak bardzo od czołgów drzewkowych nie odstawały, zwłaszcza na tym ósmym tierze, bo to, co tam się dzieje, to jest po prostu masakra. Mamy taką buraskę, która zjada nawet Dziewiąte tiery drzewkowe mają problem, żeby sobie z takim czołgiem poradzić, ale mniejsza z tym. Skupmy się na bitewce, bo mamy krana, mamy te jego niezwykle małe garnki, w które ciężko będzie nam się wbić, nawet tutaj z Golda te 303 mm wcale nam nie pomagają, a kranik, jak dobrze wiecie, ma bardzo twardą wieżę i tutaj wcale się nie zdziwię, jak zaraz zaczną do niego ludzie walić po prostu z hajków. My za bardzo nie możemy, bo tych hajków mamy za mało. I podjechał kolejny kolos, Mausik, wcześniej też tutaj wspomniany jako jeden z tych pojazdów, które trafiły na 10. tier najwcześniej. I tu może być bohaterowi z taką penetracją troszkę ciężko, żeby z Mausem walczyć jak równy z równym, ale z drugiej strony Maus też będzie miał problemy, żeby nas przebić, jeśli będziemy dobrze schowani, bo tutaj jeśli chodzi o pancerz ISA trzeciego, to tak można powiedzieć, że za bardzo nie ma co szukać jakichkolwiek garnków, jakichkolwiek słabych punktów, bo po prostu poza dolną płytą to jest naprawdę bardzo dobrze opancerzony czołg ciężki, z którym to tutaj na pewno trzeba się liczyć, ale z drugiej strony ten Maus nie do końca wie, jak się tutaj zachowywać. Popatrzcie, on nawet nie kątuje się, przynajmniej coś próbuje ruszać, ale nie do końca mu to wychodzi, a ten pancerz wtedy nie robi takiej roboty i z golda będzie wchodziło bez większego problemu, a w bok to już w ogóle ten gracz w Mausie nie wiem, co sobie myślał, ale zagrał po prostu warzywo gaming i tutaj tym Kranwagnem jest w stanie nas dużo lepiej porobić niż takim Mausikiem, który też ma dużo potężniejszy pancerz względem Krana i mógłby nam zrobić sporą krzywdę, a Kran, jako iż prawdopodobnie teraz ładuje, o Jagódka, zobaczcie, jak tutaj bohater poświęcił swojego sojusznika w TVP-ku, żeby pozbyć się Krana, a Kran no, przeładował, załadował hity i znalazł sobie na nas nieco lepszy kąt, to też był w stanie nas dosyć mocno poobijać. Jagoda się powoli cofa, ona kończy przeładowanie, więc nie można tutaj ryzykować, chyba że strzeli, no to wtedy 3 razy R objechać i wtedy nawet tak potężny niszczyciel jak pancer może być bezradny. Sidescrape tyłem, chcieliśmy tutaj go po prostu sprowokować do oddania kiepskiego strzału, wyszło to nam i teraz jeśli nam tylko dobrze polosuje, będziemy w stanie go skończyć, co też się dzieje w tym momencie. Arta na spocie, można przycisnąć i oby tylko nie zebrać od grilla, no bo jednak Is ma to do siebie, że jest w stanie wybuchnąć, jeśli dostanie pocisk w policzki. Dlatego też bohater nie robił sidescraba przodem, tylko tyłem. Wolał dostać podpałę niż dostać w magazyn, bo przynajmniej może by się jakoś ugasił, ale Tutaj 121B, pomimo tego, że on ma 350 peny, pomimo tego, że walczy z tak twardym pojazdem jak IS-7, nie ładuje golda. On po prostu wierzy w swoje umiejętności i spodziewa się, że sobie tutaj poradzi. Mamy STRV, mamy tego Szweda, który ma dosyć taki charakterystyczny pancerz, który potrafi podbijać naprawdę wiele, ale też jest ten garnek na środku, w który z tej odległości możemy trafić bez większego problemu. No niestety artą się nikt nie zaopiekował tak, jakby należało to zrobić i ona nam tutaj trochę popsuła przyjemność z rozgrywki. Wrzuciła nam w plecy, dobrze, że przynajmniej nie z peną, bo jeszcze no szczerze szykuję jakiegoś tam małego shorta z takimi fajnymi strzałami od arty i powiem tak szczerze, przebić ISA 7 we front to trzeba mieć odrobinę szczęścia, a niektórym artom, że się tak powiem, może to udać. Zostaje się EBR, zostaje się obiekt 261, my mamy 9000 na liczniku. Pamiętajmy, że był jeden strzał w Fosza 155, który mógł wejść, bo leciało naprawdę solidnie, tylko on sobie tutaj nam zniknął. Mamy EBR-a gdzieś przed sobą, dostaliśmy spota, więc być może teraz właśnie w tym momencie pali wrotki tym przebrzydłym kołowcem. Czy ucieknie, to się dopiero okaże, ale za momencik już cała nasza drużyna będzie tutaj w niego snajpić. Ciśniemy do przodu, spota dostaliśmy po raz kolejny, jest tym kołowcem, wali Gryfon, wali TVP, my też przywaliliśmy i mamy widocznych 9,5 tysiąca uszkodzeń. Bitewka krótka, dynamiczna, pełna może nie tyle zwrotów akcji, co po prostu pełna samej akcji. Ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, na razie, cześć i czołem.